Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk i witajcie w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że poprzedni wam się podobał. Był bardzo <laughs> dla mnie męczący, ale teraz, ale teraz mam zamiar sobie, bo stworzyłem kolce żelazne, mam zamiar sobie teraz ogrodzić po prostu ten teren. Na początku oczywiście z tej strony, z racji tego, że stąd najwięcej przychodzi tych, tych dziadów. Więc sobie postawię. A, bo to kamyczek tu jest. Raczej nie powinno nic tutaj parować. Kamyczek. Masz kamyczku. Im większy atak, tym więcej zbiera tego kamienia. To trzeba iść w atak po prostu. Temu też trzeba iść w atak. Wszystko w atak. Więcej wydobędzie na jeden raz. Targuś. Targusiowi idziemy w tego. Loko idzie też troszkę w tego. Dobra, tam chodzi. Nie wiem, powinien sobie ciachać tam wszystko, co popadnie. Jak się zatrzyma, to znaczy, że ma dużo drewna. Otóż to. No i on sobie, patrzcie, chodzi sobie i zbiera drewno. Eh, rewelacja. A właśnie, tak. Czas wydobyć, mamy już sto coś. Czas sobie zrobić strzelbę. Kusza to prymitywne to. Dobra, mam już prawie ten. Ja już sobie tutaj i wytwarzamy strzelbę nareszcie. Mam sporo lotek usypiających, mam też to. Yy, I chyba sobie to troszkę więcej wezmę. Och, strzelniczy. Tak jest. Teraz sobie to zgarnę. Bum. I ciebie też zgarnę. Bum. I, i, i. Okej. Proch strzelniczy. No i proszę, osiemset. Dobrze. Y, strzelba, strzelba, strzelba. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Boom, strzelba. Ciach, usypiające lotki. Trach, trach. I to. No już się zaczynam być w technologii. Okej. Się prezentuje. Uuu.
No, to dopiero. Celowanie. No. Nareszcie jakaś technologia. Dobra, i co ja bym chciał? Hmm. Mi się wydaje, że chciałbym jakąś kobietę Argentavisa, żeby mi jajka składała, nie? Ale też... Tak jest, kobieta Argentavisa. Targuś, powiedz mi, bo ty masz ten super speed, nie? Zasuwamy po Argentavisa. Poziom czterdziesty. Dobra, mam dwóch samców. Zasuwamy. A już to masz dużo życia. Polimer się psuje? Psuje się. Ale tu go nie poprawia, dobra. Dobra, czas wybudować y, fundamenty naszej pracowni. Tak jest. I teraz tak. Bum. Siadam i dzięki temu możemy sobie budować bez problemu. Ojej. Drewniane, wysokie. Jak najbardziej.